Hej, cześć, witajcie w dzienniku pogodowym z dnia piętnastego lutego dwa tysiące czternastego roku. Za chwilę ruszamy w kierunku Venlo. Jedziemy dzisiaj yy, odpiąć naczepę z meblami. Właściwie to już yy, za chwilkę ruszamy. Tylko jeszcze ostatnie rzeczy posprawdzałem, czy wszystko jest, czy wszystko, wszystko gra i możemy po prostu ruszyć. Czas pracy rozpocząłem, dziewięć godzin pięć minut stałem. To jest ostatnia pauza, dziewiątka. Teraz będziemy musieli niestety, ale robić już tylko i wyłącznie tylko i wyłącznie już. Powinienem tego ten kosz tam nie zahaczyć, a jak zahaczę, to wywrócę. Dobra, wyszedł bez problemu. Dobra, więc jedziemy. Także w dzienniku pokładowy jedziemy w kierunku Venlo. Z Venlo suniemy na Bredę i z Bredy już na miejsce rozładunku. Także start, godzina e, druga dwadzieścia.